Ja te śruby spróbuję zluzować. Klucz jest tutaj trzydzieści dwa. Chociaż jest trochę chyba za luźny. Spróbuję trzydziestką. No, zeszło powietrze. Idę po jakiś podnośnik, bo nie wiem, kamerka mi się wyłączyła. I zobaczymy. Nie wiem, ile tam nagrałem właśnie. I będziemy, tu już widzicie, mało co jest tego powietrza. Dźwigniemy sobie do góry i będę kontynuował dalej obijanie felgi, to znaczy opony, łyżka, łapki i ściągamy. Pójdzie moment. To nie jest jakieś tam mega duże koło. Tam pewnie zaraz będzie w komentarzach albo gdzieś, żeby jechać na jakąś stację, żeby to ściągnąć, szybciej poszło. No na pewno, ale ja teraz jestem uziemiony, nie ma kto jechać i powiem wam, zrobię to swoją starą metodą, kiedyś się tak robiło i jakoś wszystkie sprzęty działały. Może nie jest szybko, ale efekt jest ten sam. Dobra, idę po podnośnik.
Tu już trochę weszło, ale musi wejść z każdej strony. Yy. Widzicie, tu się już odkleiło. Trochę jest machania, ale ja to mówię, ruch dla zdrowotności. I co? Opłukujemy z każdej strony, tak żeby nam weszła do środka. Później pukamy z drugiej strony i zdejmujemy. Musi wejść w to, to miejsce. I wtedy jest możliwość zdjęcia. Inaczej opony nie zdejmiecie, dopóki dwa ranty nie wejdą w ten, opony wejdą w to, w tą przestrzeń i wtedy z jednej strony można łapkami podważyć. Jak już wyjdzie, dętkę wyjmiemy, to reszta to już jest pikuś, jak to mówią. Jedziemy dalej. Jeszcze powietrze schodzi. Dobra. Teraz opłukujemy z drugiej. Widzicie, opona już, można powiedzieć, zeszła. Z tej jedziemy z drugiej.
Teraz mogę sobie tą śrubę wyciągnąć. Się przykleiła. Strasznie się przykleiła. Dawno nie była ściągana.
Zeszły te, y, ta opona, widzicie, tam jest y, już gotowe. Tutaj, żeby łyżka weszła i można było tą oponę y, do siebie w ten sposób, y, musi ta, ta końcówka wejść w ten rant. Wtedy to idzie do góry i jest możliwość zdjęcia tego. Teraz trzeba odkręcić ten y, wentyl, żeby mi się nie oberwał. No i jak y, będziemy próbowali to ściągnąć. Łyżka do łyżki i wywijamy. Uważać na deskę. Jeszcze jedna łyżka by się przydała. Tak, widzicie, ja wam pokazuję, że można takie rzeczy samemu zrobić. Nie trzeba nie wiadomo czego. Kiedyś się tak robiło. Nie było takich punktów. Wszystko po kawałeczku. Po kawałeczku. I mamy oponę. Teraz wyciągamy dętkę. Zatrzymamy tu od wentla, żeby wyciągnąć. No trochę siły trzeba użyć, jak w każdej pracy. Jedyna jeszcze taka y, uwaga, Nigdy nie wyciągajcie od spodu. W razie gdyby coś się stało, nie wiem, wasze podłożenie, klocki, podnośnik, to wam felga rękę przytnie. A z góry się nic takiego nie stanie. Lepiej sobie sobie obrócić i zawsze z góry. Innej opcji nie stosujcie, bo się źle to może skończyć. Mamy dętkę. No i co? Teraz ściągamy resztę koła. Jest trudno teraz. Zrobimy tak, bo trudno jest podejść. Odkręcimy koło. Odkręcimy to koło. No i tak będziemy je odkręcać. I z tamtej strony będę miał już lepsze dojście. No, pomyślałem, że gorzej to pójdzie, a poradziłem sobie. Szpilki się wykręcają. Zobaczymy, może nowe założę, jak mi przyjdą. Do wiadereczka. Taki garnek. Do garka.
Także tak jak mówię, no praca yy, nie jest jakaś tam mega trudna. Można łatwo, fajnie sobie yy, to zrobić w własnym zakresie, bez jakiegoś tam, ktoś nie ma dostępu. Zresztą teraz to wszędzie z tych stacji dostęp jest do tych. To wszystko zależy od was, jak wam się chce. Ja chciałem wam pokazać, jak to koło rozbierać. Yy, miałem okazję, więc zrobiłem tak. Sami widzicie, proste narzędzia, młot, trzy breszki i koło mamy rozebrane. Nie jest źle. Jestem zadowolony, myślałem, że będzie to gorzej. A fajnie to wyszło. Szybeczki się fajnie wykręcają. To dobrze. Założymy nowe, jak będę miał, bo jeszcze mi nie przyszły, ale już zakupione są. Jeszcze te podkładki sprężynowe damy i będzie git. Dobra. Ale to sysa. No, teraz kwestia jest to podważyć jakoś. Spróbujemy.
Teraz jest to prostsze. W ten sposób. No pojedynkę jest trudniej, no ale da się, da się. Robiłem to nie raz, nie dwa. To się koło trzeba było na polu rozbierać. Się robiło. Jest tragedia, tu jest taki syf. Dobrze to rozebrałem, bo przynajmniej sobie to wszystko wyczyszczę. A z kołem nie byłoby takiej możliwości.
Także wracam już. Koło jest już rozebrane do, można powiedzieć, ostatniej śrubki. Musiałem sobie podłożyć taki, żeby było wyżej. Młotem pobiłem i zeszła opona. Opona jest jak nówka. To jest y, y, Petlas. Tak, tutaj to jest czeska opona. Widzicie, ja ją mam już. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale może telefonem poświecę i znajdziemy yy, gdzieś może jakiś rok albo coś. Rozmiar dwanaście cztery dwadzieścia osiem. Zobaczymy może z drugiej strony. Oj, oj, oj. Widzicie? zero dziewięć. Czyli yy, jeszcze raz yy, szesnasty tydzień zero dziewięć dwa tysiące dziewiątego roku, czyli yy, z tego roku są te opony i zobaczcie, jak one wyglądają. Praktycznie nie ma zużycia. Jeszcze w niektórych miejscach są te, jak to mówią, cycki, cyncki, czy jak one to tam. No, a powód tego to był, był po prostu, zaraz wam pokażę to, ten uchwyt, bo ten uchwyt powinien być tu. Nie wiem, czy z tej, czy z tej. O, coś takiego. A on był dosłownie tak. Obróciło. Te inne też dostawały w dupę, można powiedzieć. No i kiedyś pewnego dnia mogło się okazać, że to by się urwało, zostałaby mi tylko ta gwiazda, a cała ta felga wyszłaby i narobiłoby tylko więcej roboty niż to warto. Jeśli chodzi o zwolnicę, widzicie, w jakim stanie jest. Wszystko do czyszczenia.
Yy, sprawdzimy olej w niej. Tutaj mamy korek wlewowy, teraz jest fajny dostęp. Z tej strony w tym miejscu jest korek przelewowy, a tutaj jest spustowy od spodu. Ten jest spustowy. Lejemy. Tutaj wchodzi zero przecinek osiem litra bodajże. Ten sam olej można wlać, co jest w przekładni. Z Supero, nie, Hipol, ale ja wleję jakiś, mam tam inny, też przekładniowy, to nic nie szkodzi. I zobaczymy. Luzów, luzów jako takich widzicie nie ma. To co teraz tak puka, to, to jest normalne, ale to nie ma jakichś tam, widzicie na tych łożyskach większego luzu. Jeżeli chodzi o ten luz, to w ogóle go nie ma. Tak ma to być. Wyczyszczę to, zaleję nowym olejem i będziemy patrzeć, czy coś cieknie, bo tutaj widzicie jest jakieś przypocenie. Być może teraz nie cieknie, bo zawalony jest tym syfem. Jak ja to wszystko wezmę i obczyszczę, zaleję świeży olej, może zacząć gdzieś wyciek być. Wtedy będę wiedział. No i będziemy robić ewentualnie uszczelniacz, yy, uszczelniacz i tą zwolnicę yy, zrobimy. Także to nie ma problemu. Dzisiaj taki, można powiedzieć, pokazałem Wam, jak zdjąć, rozebrać koło. Koło jest rozebrane doszczętnie, czyli te cała felga, cała ta gwiazda, ciężarki, opona, dętka i wszystko mamy, można powiedzieć, niepotrzebny nam zakład wulkanizacyjny. Jeżeli nam nie mamy możliwości, można takie rzeczy samemu zrobić. Sam to zrobiłem. Ile mi to zajęło? Około godziny, dwóch, niecałych, może półtora godziny, tak max. No. Felga jak na swoje lata nie jest zła. Yy, wymaga renowacji. Elegancko tutaj się wszystkie te ranty obszlifuje, wyprostuje co trzeba będzie. To się przyspawa, tam się jeszcze poprawi te spawy i to ma chodzić. Tyle co ten ciągnik pracuje, to plan, jeżeli chodzi o błotniki, to jest taki, to nie będzie teraz robione, może na wiosnę zobaczymy jak to będzie z kasą. Albo kupię nowe, albo po prostu yy, kupię po prostu blachę. Wytnę tutaj yy, taki kształt tej blachy. Yy, fajnie się obspawa.
Wzmocnienia zostawię te stare, bo one są jeszcze dobre, tylko takie, można powiedzieć, powierzchniową rdzą przykryte. I będziemy <clears throat> po prostu, bo te stare blachy, powiem wam, jeszcze są naprawdę solidne. One mają trzydzieści siedem lat, a maski praktycznie i tych błotników z tyłu nie były ruszane, więc ta stal jest moim zdaniem lepsza niż ta dzisiejsza i w ten sposób to planuję zrobić, ale to na inne vlogi. I tak zostawiam na razie. Dzisiaj już kończę. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Tak to u mnie jest. Piastę się całą wyczyści i będzie powinno grać. Tu się nic, ten ciągnik nie pracuje w jakichś nie wiadomo jakich warunkach, także y, powinno mu taki, można powiedzieć, kuracja tych kół pomóc. Y, no i lepiej to bezpieczniej będzie, tak? No. Także mam nadzieję, że film wam się podobał i zapraszam na kolejne moje filmy. Trzymajcie się, hej.